Działa to? Działa. Dobra, gdzie możemy być?
Idziemy zobaczyć, jak nam wyłysili moją ukochaną działeczkę.
Tak, pan był wczoraj mulczerem, jako że po naszej stronie... Przepraszam, dzisiaj był rano. Jako że po naszej stronie leży przygotowanie działki do budowy, to musieliśmy ją ogarnąć, niestety.
Budowy.
Janka jakby mogła, to by po prostu ziemiankę wybudowała i tak sobie żyła, ale no musieliśmy to zrobić, bo inaczej by nam nie pobudowali tego domku. Pan coś w ogóle wczoraj też sugerował, żeby nawieść piachu. Dobra, ale zobaczycie naszą reakcję na działkę, bo jeszcze jej nie widzieliśmy, dopiero co przyjechaliśmy, więc nie będziemy patrzeć.
Patrzeć, patrzeć,
Patrzeć. Patrzeć czy patrzeć?
patrzeć.
Patrzeć. Zobaczycie naszą szczerą reakcję na to...
Nie patrzysz?
Nie patrzę. Na to, co zrobili z naszą działką.
Ja też nie patrzę. Oj, boję się, szczerze mówiąc. Nie patrzę, a ty patrzysz?
Nie patrzę. Patrzę, patrzę, żeby się nie wywalić tylko.
Nie patrz. Nie patrzę, ja nie patrzę.
<laughs> Jak tak, to mnie widać? Jak patrzę tak, to mnie nie widać. Widać mnie? Nie widać mnie.
Oj, łyso.
Widać mnie? Nie widać mnie. O matko kochano. O pani.
Ale łyso.
Ale łyso.
Ale jaka dużo większa się wydaje teraz, co?
No, ale faktycznie są góry, doliny. Boże, co oni nam zrobili z działką? Halina.
No dobra, ale ja uważam, że to nie jest istotne, czy są góry i doliny, bo szczerze mi się w sensie ja nie jestem, wiecie, no geodetą ani...
Ja bym to pobudowała tutaj dom.
Nie, no i tak pod fundament się kopie dziurę i stawia się go na płaskim, tak? Tak.
Tak.
To, że w ogrodzie są jakieś górki, dołki, to moim zdaniem nie ma aż takiego znaczenia. Jak się będzie woda gdzieś zbierać w jednym miejscu, to tam się wykopie stawik.
Patrz, zostawili nam wrzosy.
Ale tu i tak wykopią. Przecież tu będą, więc myślę, że wykopią to.
Miejmy nadzieję, że może nie.
A może nie?
Ale pole zrobili.
No powiem wam.
O kurczę, a tutaj co wbili w ogóle? Co to jest? A i tam coś...
A to...
A, dom zaznaczyli. A, bo zostawili nam te patyki po prostu, które my powbijaliśmy.
Aha, czyli tu się kończy taras.
No mniej więcej, w sensie dom będzie bardziej w tamtą stronę przesunięty, bo my liczyliśmy od jakby końca tego ogrodzenia tutaj, co jest ten gość, a mamy działkę dalej.
Czemu? Aha.
A to według planu, czyli jakby będzie jeszcze więcej tej działki dla nas.
No dobra, no to tu się kończy taras, no i faktycznie, no tu jest spadek.
No tak.
No.
Ale super, kurczę.
No dobra, ale to dom jest jakby na górce tak jakby, więc to nam nie szkodzi.
No nie szkodzi w sumie. A to nawet może fajnie, że będzie takie wiecie, zróżnicowanie terenu. Że nie będzie taki pusty jak pole golfowe po prostu placyk, tylko będzie po prostu coś się tutaj działo. Ale jest nie do poznania.
No, będzie.
O, tam zostawili nam ten zakątek. To tak arka, jak chciałaś. Tylko arka miała być po tamtej stronie bardziej.
No ale może być po tej też, mi nie szkodzi to.
Tak, Dianka mówiła o arce i słuchajcie, zostawili. Zobaczcie, jak ładnie. Super. O Jezus. Wpadłem w dziurę. O, i mrowisko nam zostawili. No może być, no.
Wow, nareszcie się da chodzić tutaj jakoś normalnie. Ładna jest. Ładna jest, powiem wam. No i sprawy, powiem wam, też ruszyły trochę do przodu. Zaczęliśmy sobie i ogrodzenie ogarniać, w sensie zaczęliśmy sobie to tymczasowe ogrodzenie ogarniać. W niedzielę będzie stawiane. Może mi się uda tutaj przyjechać, bo niestety w niedzielę pracuję, tak żeby pomóc chłopakom tutaj to wszystko ogrodzić. Byliśmy już w budowlanym sklepie, kupiliśmy już sobie paliki. Nie, palików, przepraszam, nie kupiliśmy. Kupiliśmy sobie siatkę, kupiliśmy sobie na razie rzeczy do bramy. Paliki w ogóle udało nam się ogarnąć od sąsiada, bo poznałem też tego pana, który tutaj mieszka w Łosiach, tylko że on się budował z inną firmą niż my. Z konkurencyjną, tak.
Konkurencyjną, powiedział.
No poznaliśmy się, bardzo, bardzo miły, miły gość.
To takie przemielone jest, przepraszam, to ja nie wiem. No badyle takie, co ja z tymi badylami porobię teraz?
No to pierwsze są tutaj, wiesz, zaczątki ogrodu. Pan zostawił, <laughs> żebyś się wprawiała pomału. <laughs> No ale zobacz, no nie wszystko na szczęście, Bambo. No nie jest tak, że wiesz, jest to wszystko totalnie rozwalone, no.
Ej, no, to są konwalie.
Które?
No te liście.
No co ty?
Tak.
O. I zobacz, tutaj też nam nie zniszczył tego.
No troszkę takie poniszczone. No tutaj to musi być chyba taki dziki zakątek wam, bo ja sobie nie wyobrażam, no co ja z tym zrobię teraz?
No w przyszłości może znajdziemy na jakiś plan. Na razie niech tak będzie.
Trochę jak zobaczyłam teraz, jak ta działka wygląda, to mnie przeraża ilość pracy, jaką <laughs> trzeba tutaj włożyć.
Tak, jak były te wszystkie badyle, to jakoś dobra, to coś tam się posadzi, będzie dobrze.
No, żeby to tyle pieniędzy warte było, to naprawdę.
No, więc w niedzielę może uda mi się podjechać tutaj do chłopaków, to im trochę pomogę z tym naszym ogrodzeniem tymczasowym. Janka to w ogóle chce to tymczasowe zostawić na cały czas, bo ona nie chce w ogóle robić tego takiego docelowego.
No bo mi nie pasuje ono tutaj. Mi pasuje tutaj drewniany płotek, no co ja poradzę?
Tak, taki najlepiej popróchniały, żeby kupić i taki, żeby był. Ile nas w ogóle to mulczowanie wyniosło? Cena była?
2,760 groszy.
60 groszy jeszcze za co?
Patrzcie, jaki czarny krok i jaka czarna stopa.
Powiedział, że jeszcze no on by to wyrównał tutaj wszystko, więc on by nawiózł tutaj z 15 wywrotek po prostu piachu.
Ale zaproponowane nam zostało przez gości niespodziewanych <laughs> wczoraj 20 wywrotek ziemi, żeby tu nawieźć, to za 20 tysięcy to kosztuje.
Boże, ile mrówek tu jest. Kalosze trzeba kupić.
Ja nie wiem, czy ja się trochę z motyką na słońce nie porywam.
Tak. Ciężko, kurczę, kwiatki na balkonie utrzymać, a co my z taką działką zrobimy? No ale wszystkiego się nauczymy, żeby nie było. No, jeszcze budowa tutaj przed nami, więc tutaj jeszcze wjadą tymi buldożerami i tak dalej. Znaczy buldożerami, co ja mówię? No w sumie to nie wiem. W sumie to nie wiem, jak oni będą.
Buldożer? Co to jest buldożer?
No to są takie spychacze jakby w ziemi, takie, co tak zgarniają ziemię, ale raczej tego nie będą robili. Więc no, a fundament to chyba będą lali z drogi, tak mi się wydaje. No żeby nie wjeżdżać tutaj. Na drodze mają stabilny ten grunt, więc myślę, że stamtąd będą lali taką, wiesz, takim ramieniem wielkim. No i co? Ogrodzenie jak na razie tymczasowe wyszło nas w sklepie budowlanym za te siatki i za <laughs> te gwoździki i tą bramę.
461 chyba. A jeżeli chodzi o te paliki, no to tam potrzeba nam, no my liczyliśmy na połowę działki w ogóle, więc
A ja chcę całą, no bo bez sensu jest.
tak, a Dianka chciałaby całą.
No bo tu będzie i tak przez środek działki płot szedł i co? I zaraz będę musiała docelowe ogrodzenie robić, no bo przecież ani do ogródka nie wejdę, ani nic nie zrobię. Nie wiem, wiecie, martwię się teraz tym.
Że robotą?
Nie no, że to jest taki dół, a tu jest ewidentnie góra. No i ja się boję, że jak ja będę podlewać kwiatki, to mi cała woda będzie tam spływać.
No nie wiem, w ogóle co myślicie o tym? Czy ten dół jakoś tu będzie przeszkadzał w podlewaniu wody, czy nie? Czy to będzie spływało wszystko stąd, tutaj się będzie robiło jakieś, nie wiem, jeziorko, czy coś takiego? Czy to wyrównywać w ogóle?
Może się robić jeziorko w sumie.
Wyrównywać, czy nie wyrównywać?
Coś może zostanie, jak oni wykopią coś. Można też rozprowadzić.
A, no tak, rozsypać i potem się zobaczy.
Nie wiem, ciężkie życie.
Gość mówił, że ciężko tu będzie wjechać ciężarówką, jak już ten dom będzie stał, no ale myślę, że to nie jest...
Dobra, Boże, ciężko, nie ciężko, już naprawdę. No, strasznie sucho jest, co?
A patyki, słupki do działki drewniane, a takich palików potrzebujemy no około, na połowę działki było liczone 20, więc na całą myślę, że jakieś no 40, nie wiem, 50 czy coś takiego. Więc myślę, że z 3,5 stówki jeszcze za to damy, więc ogrodzenie tymczasowe plus robocizna, myślę, że tysiaka nas wyjdzie.
Czego to się zrobi? Kompost, w sensie to się rozłoży, prawda? No bo to jest materia organiczna wszystko, więc to sobie będzie przez zimę, teraz jeszcze do przyszłego lata gniło. I tak dalej.
To może jakoś to użyźni tą glebę, no bo to były żywe rośliny generalnie, których z wielkim żalem się pozbywaliśmy. Nie wszystkich, co prawda, no mogliśmy, co mieliśmy uratować, to uratowaliśmy, ale to się nie dało chodzić, no wiecie, były po prostu po pas były, no habazie. Kierowniczka budowy tutaj przyjedzie tu.
Nie muszę mieć taki różowy kask z napisem kierowniczka?
Ja kupię jej.
<laughs>
I taki notesik będzie miała, wiecie, jeszcze ze sobą i tak będzie chodziła z tym.
Jak ta.
Dolores Umbridge.
Tak, będę tak chodzić i tylko panów batem.
<laughs> Boże.
<laughs> Nie no, żarcik. Ciasto będę im przywozić, bo ja dobrze piekę, żeby byli szczęśliwi, najedzeni i dobrze
Więc woda już jest, działka już przygotowana jest, w niedzielę stanie ogrodzenie.
A, no i będzie fajnie, wiecie, bo będziemy mieszkać bez prądu jakieś 5 miesięcy.
Ja nie wiem, czy my się tu wprowadzimy, Myczko.
Ale powiedzcie, czy chcecie zobaczyć, jak w XXI wieku dwójka ludzi żyje przez parę miesięcy w domu bez prądu.
To jest pomysł tak na razie w domu, gdzie wszystko jest na prąd. Wszystko, nie ma gazu żadnego.
No.
To ci się wydaje takim super dobrym pomysłem, ale to wcale nie jest jakiś super dobry pomysł.
Ja ci powiem. Ja uważam, że jak Amisze mogą, to ja też.
Jak Amisze mogą? No Amisze to są przystosowani, bo oni całe życie to robią.
Ale uciekasz przede mną, a ja jestem kaleką teraz, to nie możesz przede mną uciekać.
No, i tu się kończy nasza działeczka. Więc powiedzcie, czy to drogo, czy to tanio, to mulczowanie, ile wy zapłaciliście w ogóle, czy w ogóle coś takiego potrzeba było u was na działce robić, ile u was ogrodzenie tymczasowe wyszło, jak długo je trzymaliście i co, nie zapomnijcie o subskrypcji i zostawieniu lajka. Idzie! Sąsiad, zobaczcie. Tu jest koniec naszej działki. A sąsiad gdzie ma ogrodzenie? 3 palce.